Mną tutaj leży, to są chiczyny. Chiczyny pochodzą z kuchni bałkarskiej. Nie bułgarskiej, a bałkarskiej. Bałkarcy to górale z Kaukazu, z Wysokiego Kaukazu, z tych w sumie najwyższych gór Kaukazu. I co wyróżnia chiczynę od innych właśnie dań kaukaskich? Bo każdy lud kaukaski ma swoje określone dania typu mąka z czymś tam, głównie z serem. Najsłynniejsze z Gruzji haczapuri. A tutaj chiczyny. Chiczyny przede wszystkim jest to bardzo cienkie ciasto. Z tego co widzieliśmy, to jest taka mała kulka ciasta, którą się bardzo cienko, taka kulka, o pokaż moją, rozwałkowuje. I do tego się ma taką większą kulkę, przynajmniej 3 razy większą kulkę nadzienia. Jest to zazwyczaj ziemniaki z serem, czy ser z zieleniną, czy mięso. I tą kulkę owija się tak leciutko w to ciasto. A później jeszcze raz wszystko wałkuje. I daje praktycznie na suchą patelnię i smaży bardzo szybciutko. A później na górę daje się, marzy się to masłem. Jest tu po prostu minimalna ilość mąki. A dlaczego jest minimalna ilość mąki, a dużo nadzienia? Bo po prostu górale z wysokich partii Kaukazu mąki nie mieli. Zboże tutaj nie rosło. Zastanówcie się zawsze, jak jecie dania regionalne, co tam było, co tam rosło. Pomyślcie, kochani, pomyślcie, a nie zachwycajcie się narodowymi daniami. Tutaj po prostu jest to, co było. Mąki było mało, a było dużo sera. Ser nie był luksusem, luksusem była mąka. Smacznego! A tu jesteśmy nad Niebieskim Jeziorem w drodze do Wierchnej Bułgarii i tutaj są jedne z najlepszych chiczyn. Tutaj jesteśmy w barze, nie widzę jego nazwy, jesteśmy tu już trzeci raz w tym barze, bo tak nam te chiczyny stąd zasmakowały. Drugie super chiczyny są nad Ciegierskimi wodopadami. A reszta, no, jest różnej jakości, szczególnie ta w Nalczyku. Już nie mówiąc, że spotkaliśmy na basenach w Auszy gier termalnych patent, że chcieli nam odgrzać mikrofali. Generalnie kaukaska kuchnia jest na świeżo. Na świeżo dla Ciebie i jeszcze w bardzo przyjaznych cenach. Tutaj te chiczyny, to są dwie chiczyny, kosztują 8 zł.
Smacznego.
W sumie.
W sumie, tak, w sumie. Smacznego. I herbatka ziołowa.